Cześć, siemanko, Rafał z tej strony z Auto Detailing Show. Jest sobota, przyjechałem tutaj do chłopaków pogrzebać trochę przy swoim aucie. No i przy okazji postanowiłem zrobić pewien cykl taki, no można to nazwać szkoleniowym i pokazać Wam, w jaki sposób odpowiednio zadbać no, o swoje auto, prawda? W dzisiejszym jakby odcinku chciałbym pokazać, w jaki sposób poprawnie suszyć karoserię. No jest to bardzo istotny element z tego względu, że podczas suszenia, nieodpowiedniego suszenia, no można dużo głupot narobić, no przede wszystkim rys, prawda, na lakierze. Na pewno nie należy używać ściągaczek. Jest to kiepski pomysł, no z racji tego, że jak się dostanie jakieś ziarko piasku, ściągasz taką wodę i to ziarko wchodzi pod ściągaczkę, no i robisz rysy, no i tak cyklicznie za jakimś czasem masz cały zrysowany lakier, czyli matowy lakier. Chciałbym Wam pokazać, w jaki sposób wysuszyć karoserię przy pomocy ręcznika. Też takim fajnym sposobem jest użycie dmuchawy specjalnej. Na jednym z moich filmów, jak pokazałem Wam, jak kładę powłokę kwarcową tenzji, no tam z Michałem użyliśmy właśnie takiej dmuchawy. No wydmuchujesz po prostu wodę z karoserii, to jest bardzo fajne, zwłaszcza jeżeli masz położoną powłokę kwarcową. Bardzo fajnie ta woda schodzi. No jeżeli nie masz położonej powłoki, trochę ciężej, ale to jest też fajny sposób. Natomiast ręcznik no mi osobiście bardzo odpowiada z racji tego, że robi się to szybko, no i to prawdopodobieństwo porysowania karoserii jest no, znikome. Także co tu dużo gadać, zapraszam, chodźcie, pokażę Wam, jak to się robi w Chicago. No i co, jestem już przy samochodzie, także ręcznik wygląda w ten sposób. To jest tego typu przyrząd, że tak powiem. No i co, i lecimy z tematem. Ręcznik należy rozpostrzeć, o, na karoserii, rozkładasz go, pyk i zobacz, jak to się robi, patrz, pyk i ściągasz, zobacz, i zero wody. I tak lecisz dalej, zobacz, rozciągasz, pyk i lecisz, ciach, i nie ma wody. Szyba to samo, pyk, ciągniesz i Także sami widzicie, że suszenie przy pomocy takiego ręcznika to żadna filozofia, to jest dosłownie banalnie prosta rzecz. Masz taki ręcznik, rozkładasz go po karoserii, przeciągasz, tyle, on wchłania wodę. Jeżeli robisz boczne powierzchnie, możesz go sobie właśnie złożyć tak w ten sposób w pół i po prostu wycierasz drzwi, czy tam, nie wiem, błotnik i tak dalej, prawda? Jeżeli jeździcie myć auto na myjnię tak zwaną bezdotykową, no w jakiś sposób trzeba wyczyścić, prawda? Tam suszarek nie ma. Kupujesz taki ręcznik i bardzo bezpiecznie, spokojnie wycierasz całą karoserię i masz elegancko, bez żadnych zacieków, bez żadnych takich tak zwanych water spotów, czyli takich białych plam po wodzie. No i tyle, także bardzo proste. Jeżeli się podobało, zasubskrybuj mój kanał, łapa w górę, no i co? I słyszymy się w następnym odcinku. Na razie, pozdrawiam wszystkich, hej.